Piotr Cezary Lisiecki z Konfederacji zaczyna naszą rundę.
Człowiek strzela, Pan Bóg rakiety nosi. E, moim zdaniem całą sprawę należało zamknąć czym prędzej. E, po prostu ogłosić, że doszło do, e, do nieszczęśliwego wypadku. E, poszkodowanym wypłacić odszkodowanie, zamknąć sprawę czym prędzej, e, nie brnąć w te zawijasy prawne, semantyczne. E, no, zdarza się tak, po prostu trzeba to, trzeba to, jak mówi młodzież, wziąć na klatę i do tematu nie wracać. To odbiera.
Ale nie wierzy pan, że te pierwsze oględziny mogły naprawdę no, nie wykazać jednoznacznie, nie przynieść jednoznacznych informacji?
Wie pan co, nasza koleżanka Liliana Wiadrowska z Elbląga od razu powiedziała, że ten dach zdmuchnęła rakieta. Kobieta to powiedziała po pierwszych zdjęciach, więc wydaje mi się, że, że po prostu no, brniemy w jakiś matrix, w jakieś niedopowiedzenia zupełnie niepotrzebne. Tak jak mówię, takie przypadki mogą się zdarzyć. E, najważniejsze, żeby zadośćuczynić poszkodowanym i zamknąć temat, zamknąć temat, nie, nie drążyć.
To zostało zapowiedziane oczywiście.
To też odbiera powagę państwu polskiemu, jeśli na rynku wewnętrznym taki temat po prostu się eksploatuje już chyba drugi tydzień. Więc na tym bym zakończył.
Tak konkretnie, stanowczo mówi Piotr Cezary Lisiecki z Konfederacji.